Przejdziemy teraz do opisu naszego komputera. Aby włączyć komputer, należy nacisnąć tutaj przycisk OK. Widzimy, komputer e, się załączył. I teraz tak. Każda z sekcji tutaj jest sterowana osobno. Możemy tutaj włączyć i wyłączyć całą belkę polową za pomocą jednego przycisku. Lampka sygnalizuje nam, że belka polowa jest włączona i, dana, i cewki są otwarte. Tutaj mamy sterowanie poszczególnych sekcji i tak samo możemy pierwszą, drugą, trzecią w zależności od potrzeby włączyć lub wyłączyć. A tutaj mamy przycisk do zmiany ciśnienia. Na dole mamy hydropanel do sterowania belką polową. Tutaj mamy funkcję do włączenia i wyłączenia świateł, do oświetlenia belki polowej. A pokrętłem sterujemy, jaką operację chcemy wykonać. Tak, położenie pierwsze, czyli zamknięty układ, nie ma możliwości sterowania. Otwarcie belki po stronie prawej. Trzecia pozycja, po otwarcie belki po stronie lewej, otwarcie i zamknięcie belki po obydwu stronach, regulacja góra-dół i stabilizacja. Tak samo za pomocą tych dwóch pozycji możemy też złożyć osobno każdą z sekcji belki polowej oddzielnie. Więc tak, teraz pokażę, jak wyłączyć całe urządzenie. Następuje to poprzez przyciśnięcie przycisku OK, przytrzymanie go, wyskoczy nam komunikat, wyłączenie za trzy, dwa, jeden sekundy i należy zwolnić przycisk, komputer zostaje wyłączony. Tak, włączmy go jeszcze raz, wystarczy jedno przyciśnięcie. Co tutaj mamy? Czy tak, mamy cztery wiersze. Jeden wiersz jest wierszem aktywnym, który się zmienia w zależności, co komputer nam wyliczy i tak dalej. Zacznijmy może od początku tak. Pierwsze, czyli pokazuje nam stan aktualny, czy jest sterowanie automatyczne, czy manualne. Mamy teraz dozowanie manualne. Po przełączeniu, po wciśnięciu przycisku auto zmieniamy na automatyczne, jak widać. Teraz mamy z powrotem manual. Mamy kolejny wiersz, pokazuje nam aktualny wydatek cieczy roboczej podczas pracy. Teraz, ponieważ opryskiwacz nie jest włączony, mamy zero litrów na hektar, ale podczas jazdy i pryskania będzie nam pokazywał, ile cieczy roboczej jest wypryskiwane na dany hektar.
Kolejny wiersz to prędkość i czwarta linijka jest to linijka aktywna, która się zmienia i ona nam pokazuje aktualne wartości. Może nam pokazywać zawór główny on, czyli zawór główny otwarty, zawór główny off, czyli zawór główny wyłączony, czyli ten zawór odpowiadający za włączenie bądź wyłączenie belki, którym możemy obsługiwać także tutaj. O i teraz widzimy zawór główny off, czyli wyłączony, a teraz mamy włączone. Może być tak, że komunikat ruszaj, czyli możemy ruszać, pryskać, potem może być za wolno, za szybko, bądź niskie ciśnienie. Po, po naciśnięciu przycisku strzałka w dół przechodzimy do kolejnego ekranu. Tutaj mamy tak samo dozowanie manualne albo automatyczne, ale w kolejnym wierszu mamy wydatek, który pokazuje nam ilość litrów na minutę, licznik hektarów i kolejny wiersz, czyli lista komunikatów jest taka sama, jak już opowiadałem wcześniej. Trzeci, czyli ciecz pozostała w zbiorniku, czyli tutaj mamy wpisaną wartość pięćset litrów, ale w każdej chwili możemy ją zmienić. Ciecz wypryskana, czyli nam pokazuje aktualnie, ile cieczy wypryskaliśmy podczas zabiegu. To są właśnie te trzy ekrany główne. Zmianę trybu omówiłem wcześniej, ale jeszcze raz przypomnę. Czyli tak, dozowanie manualne. Po wciśnięciu przycisku auto, auto zmieniamy na dozowanie automatyczne. Aby zmienić dawkę na dany hektar w trybie automatycznym wciskamy przycisk Rate i tu mamy dawki, jakie możemy ustalić. Mamy dawkę jeden, dwa, trzy, cztery. Pokażę teraz na przykładzie. Jeżeli chcemy wypryskać trzysta litrów na hektar, zjeżdżamy strzałką na dawkę numer dwa, wciskamy OK i dozowanie automatyczne zmienia się na trzysta litrów na hektar. Dawkę możemy oczywiście zmienić, na przykład jeżeli nie chcemy dwieście bądź trzysta, na przykład dwieście pięćdziesiąt, naciskamy ponownie Rate. Zjedziemy na dawkę numer dwa, przytrzymujemy przycisk Rate. Podświetlony, podświetlony zostanie wiersz, czyli zacznie mrugać i możemy teraz sobie zmienić wartość. Mamy teraz dwieście pięćdziesiąt, przyciskamy OK. Jeszcze raz OK i mamy teraz dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar. Jeżeli chcemy wyjść, aby nie zmieniać dawki, wciskamy Escape i dawka nie zostaje zmieniona. Jak widzimy, dozowanie automatyczne dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar nam zostało. Jeżeli chcemy teraz sprawdzić, na ilu hektarach wypryskaliśmy już daną ciecz, przechodzimy tutaj do licznika hektarów. Tutaj mamy licznik. Pokazuje on teraz zero, ale jeżeli chcemy go skasować, na przykład przejeżdżamy na inne uprawy, czy coś takiego, czy zmieniamy ciecz roboczą, wystarczy przycisnąć przycisk Escape na dwie sekundy i zostanie wy-, wyzerowany. Nie widać tutaj tego, ale trzeba mi uwierzyć na słowo, że tak się właśnie dzieje. Jeszcze raz i zostało wykasowane. Aby skasować ilość wypryskanej cieczy, robimy w ten sta-, ten sam sposób. Tutaj mamy ciecz wypryskana, no też mamy zero litrów. A jeżeli chcemy ją przy-, wykasować po zmianie na przykład pola, na którym pracujemy, wciskamy Escape, przytrzymujemy dwie sekundy i z-, od razu nam zmienia wartość. Tutaj ciecz pozostała w zbiorniku dwieście dwa i pół tysiąca litrów, ponieważ taka jest wielkość zbiornika i ciecz wypryskana zero litrów. Jeżeli zaczniemy pryskać, ta wartość dwa i pół tysiąca litrów zacznie nam zwi-, zmniejszać się, a ciecz wypryskana zwiększać się. Aż dojdzie do poziomu dwa, dwóch i pół tysiąca litrów, jeżeli mamy pełny zbiornik. Co się stanie, kiedy będziemy chcieli na przykład, e, wypryskać, e, pięćset litrów, sześćset, tysiąc pięćset, niekoniecznie dwa i pół tysiąca, tak jak mamy tutaj w zbiorniku? Należy przytrzymać przycisk OK przez dwie sekundy. Wtedy mamy ilość cieczy wlanej do zbiornika, mamy tutaj dwa i pół tysiąca litrów, a możemy to sobie zmniejszyć jak chcemy lub zwiększyć. No, więcej niż dwa i pół tysiąca nie będziemy mieli, ale możemy sobie ustawić inną wartość. Załóżmy, że ustawimy sobie tysiąc pięćset litrów, tysiąc dwieście, dziesięć, tysiąc pięćset. Wciskamy OK i teraz widzimy, ciecz pozostała w zbiorniku tysiąc pięćset litrów, ciecz wypryskana zero, no bo jeszcze nie pryskaliśmy. Możemy sobie to zmniejszyć, nie musimy zawsze napełniać zbiornika do pełna. Możemy także jeszcze z-, nie tylko spoglądać tutaj na komputer, ile cieczy zostało, e, w opryskiwaczu, ale także za pomocą miarki, która znajduje się po prawej stronie opryskiwacza. No to już by były takie ustawienia te podstawowe, które musimy wprowadzić, jeżeli chcemy zacząć pryskać. A teraz przejdziemy do bardziej zaawansowanych. E, to znaczy, najpierw takie podstawowe ustawienia, które, e, wybieramy raz na jakiś czas, nie zawsze. Czyli tak, musimy jednocześnie nacisnąć strzałki w górę i w dół. I teraz tak, wcho-, mamy ustawienia. Tutaj jest tak, ustawienia. Pierwsza pozycja, czyli wybór rozpylacza, wciskamy OK. Możemy wy-, wybrać sobie żółty, niebieski, czerwony, w jakim będziemy pryskać. Wtedy komputer pozwoli, komputerowi pozwoli to dokładnie przeliczyć, ile cieczy będzie wypryskanej, e, podczas jednego przejazdu. Na przykład jeżeli używamy niebieskich, zaznaczamy niebieskie, wciskamy OK. E, Przejdźmy jeszcze raz do innych ustawień. Komunikaty dźwiękowe, to znaczy, że w, y, komputer będzie wydawał sygnały, jeżeli będzie już końcówka cieczy roboczej w zbiorniku, tak zwana rezerwa. Działa to <laughs> podobnie jak i w samochodzie, tylko że tutaj mamy komunikat dźwiękowy.
Komunikaty dźwiękowe możemy też włączyć i wyłączyć. Tutaj mamy funkcję włączona, wyłączona. Tutaj są, zejdźmy teraz niżej, czyli rezerwa, wejdźmy w nią. W rezerwie możemy sobie przypisać wartość, kiedy będzie nam komputer wydawał komunikat, kiedy faktycznie już w zbiorniku pozostanie mało cieczy. Tutaj mamy zapisane, że jeżeli w zbiorniku będzie pięćdziesiąt litrów cieczy, wtedy zostanie włączona rezerwa. I usłyszymy komunikat dźwiękowy. Wyjdźmy. Co tutaj dalej mamy? Ustawienia jasności wyświetlacza, możemy je zmienić. Teraz mamy poziom cztery na cztery, możemy go przygasić w zależności od potrzeb. Jeżeli to jest w nocy, możemy sobie przyciemnić, żeby nas nie raził w oczy. Ustawimy teraz na cztery i OK. I wyjdziemy z ustawień podstawowych. Przy pierwszym uruchomieniu wyskoczy nam komunikat skonfiguruj urządzenie. Aby wejść w te ustawienia konfiguracji, należy jednocześnie przycisnąć przycisk OK i Escape i przytrzymać przez dziesięć sekund. O, jesteśmy w ustawieniach kalibracyjnych, tych głównych, które wyświetlają nam się przy pierwszym uruchomieniu. Więc tak, mamy kilka pozycji. Pierwsza z nich to jest kalibracja koła, wielkość zbiornika, ustawienia belki, przepływomierz, symulacja i zawór dwu-, trzydrogowy. Więc tak, przejdźmy po kolei. Kalibracja koła.
Koła trzydzieści dwa mają sto sześćdziesiąt dwa impulsy, koła trzydzieści sześć mają sto czterdzieści osiem impulsów.
Wciskamy OK i mamy kalibrację koła skończoną. Potem wielkość zbiornika. Wciskamy OK. Tutaj może być wartość różna wpisana. Wpisujemy jak dla tego opryskiwacza dwa i pół tysiąca litrów, może być dwa tysiące, tysiąc pięćset, w zależności od wielkości głównego zbiornika. Wpisujemy także przez tutaj strzałki. Wciskamy OK. Potem są ustawienia belki. Wchodzimy w nie poprzez OK. Mamy pierwsza sekcja, liczymy, ile rozpylaczy jest na krańcowej sekcji. W przypadku belki osiemnastometrowej mamy dziewięć rozpylaczy. Tutaj możemy zmienić, widzimy, wartość się zmienia, a także szerokość ostatniej sekcji po prawej stronie. W lance osiemnaście metrów jest to dziewięć rozpylaczy. Wciskamy OK. Przechodzimy do kolejnej sekcji. Kolejna sekcja ma sześć rozpylaczy, czyli trzy metry. Jest to druga sekcja po prawej stronie. Wciskamy OK. Trzecia sekcja, czyli sekcja środkowa, również ma sześć rozpylaczy, czyli trzy metry. Sekcja czwarta tak samo jak i sekcja druga, sześć rozpylaczy, trzy metry i sekcja piąta dziewięć rozpylaczy, cztery i pół metra. Tak samo jak sekcja pierwsza. Wciskamy OK. I teraz nam wyskakuje podsumowanie. Roz-, rozpylacze trzydzieści sześć sztuk, szerokość robocza osiemnaście metrów, czyli wszystko się zgadza. Teraz przechodzimy niżej, skalibrujemy przepływomierz.
Przepływomierz impulsy na jeden litr, dwieście pięćdziesiąt impulsów. Jest to standardowo ustawione tutaj dla przepływomierza zamontowanego przy tym rozdzielaczu. Jest to akurat ta wartość. Ok, zatwierdzamy. Teraz przechodzimy do symulacji. Ostatnim ustawieniem jest wybór zaworu dwu, trzy, trzydrogowy. Wchodzimy w niego poprzez OK i mamy do wyboru zawór dwudrogowy, zawór trzydrogowy. Co to znaczy? Zawór dwudrogowy to kiedy nie mamy kompensacji ciśnienia na e, głównym rozdzielaczu zasilającym belkę, a zawór trzydrogowy, kiedy jest ta kompensacja. Jeżeli jest zawór fermo, wciskamy zawór trzydrogowy poprzez zatwierdzenie OK i mamy skończone. Tutaj już nie mamy więcej kalibracji, wciskamy Escape i mamy zamknięte, zamkniętą konfigurację. I teraz takich praktycznych porad, jakie powinniśmy wykonywać, jest to dozowanie manualne. Jeżeli chcemy przejść na dozowanie automatyczne, w dozowaniu manualnym powinniśmy ustawić za pomocą pokrętła głównego od belki polowej, czyli tego zielonego, wartość około czterech bar. Wtedy po przejściu w tryb automatyczny komputer nie będzie zaczynał od zera nam regulacji ciśnienia, czyli od razu szybciej, dużo szybciej będziemy mogli wjechać w pole z, opt- z, optymalną, z optymalnym ciśnieniem. Wtedy komputer nie będzie musiał tego przeliczać od początku, czyli od razu wystartuje z wyższej wartości. Będzie to szybsze, dokładniejsze, więc należy o tym pamiętać. Czyli jeszcze raz powtórzę, zanim przejdziemy do ustawienia dozowania automatycznego, ustawiamy za pomocą pokrętła głównego od ciśnienia, rozdzielacza od belki polowej ciśnienie na manometrze około czterech bar. Wtedy dopiero przechodzimy dozowanie automatyczne. I tak samo, jeżeli już zaczniemy pryskać, tutaj na dole pojawi nam się komunikat na przykład, że jedziemy za wolno, za szybko. Wtedy musimy się dostosowywać do tych komunikatów. Jeżeli uzyskamy optymalną prędkość jazdy, wtedy już możemy spokojnie sobie pryskać, ustawić za pomocą gazu ręcznego stałą prędkość i wtedy nie musimy już zwracać uwagi na komputer. Najwyżej co jakiś czas sprawdzić, czy jednak wszystko jest ok, czy jedziemy optymalnie. Wtedy mamy pewność, że zadana ilość cieczy roboczej będzie wypryskana na daną powierzchnię areału. Podsumowanie przed samym wyjazdem, czyli szybkie ustawienia. Jeżeli nie zmieniamy też, nie zmieniamy z innych wartości, które służą nam do konfiguracji tej zaawansowanej, czyli do normalnego użytku, odpalamy komputer poprzez naciśnięcie OK.
Teraz ustawiamy dawkę, czyli wybieramy sobie z menu. Jeżeli chcemy zmienić, przytrzymujemy rate. Podświetla nam się wartość. Chcemy wypryskać trzysta litrów. Podbijamy sobie wartość, wciskamy OK, jeszcze raz OK i mamy zadaną wartość trzystu litrów. Kasowanie licznika hektarów odbywa się poprzez naciśnięcie Escape'u i przytrzymanie przez dwie sekundy. Nastąpiło skasowanie. Kasowanie pozostałej cieczy, wy, wypryskanej cieczy tak samo, czyli Escape, przytrzymujemy, nastąpi wykasowanie. Aby pokazać komputerowi, jaką ilość cieczy będziemy mieć w zbiorniku, bo nie zawsze oczywiście używamy tych dwóch i pół tysiąca litrów, przytrzymujemy przez dwie sekundy OK i tutaj zmieniamy sobie wartość. Na przykład ustawimy sobie tysiąc osiemset litrów, OK, i wtedy mamy, że w zbiorniku znajduje się tysiąc osiemset litrów. To jest takie krótkie, to są krótkie te ustawienia, które są najczęściej wykorzystywane. Więc to by było raczej na tyle z obsługi komputera. Jeżeli są jakieś niejasności, odsyłam do instrukcji komputera Alfa. Tam jest opisane krok po kroku, co musimy zrobić, wszelkie procedury, jaki przycisk należy wcisnąć. Akapity od pierwszego do dziesiątego pokazują nam, w jaki sposób szybka, odbywa się szybkie ustawienie komputera. Te ustawienia, które są najbardziej potrzebne, jeżeli wykorzystujemy komputer już wcześniej skonfigurowany. Dziękuję za uwagę.